Witajcie na kanale Nie Tylko Gadżety. Idąc z duchem czasu postanowiłem rozbudować troszeczkę swój system oświetlenia domowego i zastąpić wysłużony system sterowania oświetleniem pilotem nowszym rozwiązaniem, jakim są smart pluginy do kontaktu, do których możemy podłączyć lampę. I dzisiaj zapraszam Was na odpakowanie takiego oto urządzenia firmy T P-Link, model H S sto, jak i również pierwsze użycie. Zobaczymy, jak to się paruje z telefonem, jak to działa i czy to będzie tak naprawdę wygodne. Zapraszam. Przystąpmy do otwarcia opakowania. Urządzenie udało mi się kupić za sto dziesięć złotych w jednym ze sklepów z elektroniką, także uważam, że to nie jest żaden wygórowany koszt tego typu rozwiązania. Na razie kupiłem jedną sztukę, zobaczymy, jak to będzie się spisywać, czy będzie to wygodne i, i tak dalej. Co w samym opakowaniu? Zobaczmy. Pozamykane. Oczywiście instrukcja obsługi wszelkiego rodzaju, dokumentacja, samo gniazdko i to wszystko. Ok. Gniazdko wygląda tak, tak wtyczka. Troszeczkę większa niżeli wtyczki do jakichś tam dwójników, rozdzielaczy i tak dalej. No zobaczymy, spróbujemy to połączyć z aplikacją, podłączyć urządzenie, zobaczymy, jak to działa. W tym celu należy pobrać aplikację ze sklepu z aplikacjami, czy to z Google Play, czy z Apple App Store'a, o nazwie Kasa. Aplikacja przygotowana przez firmę T P-Link. Ok, słuchajcie, spróbujemy sparować teraz ym, smart plugina T P-Link z telefonem. Zobaczymy, jak to łatwo pójdzie, czy niełatwo. Do tego służy aplikacja Kasa, pobrana ze sklepu z aplikacjami. Włączamy urządzenie. Każe nam przejść do, do ustawień w telefonie, ustawień sieci Wi-Fi. Wyszukujemy sieć T P-Link. Oczywiście nikt nie mówił, że pójdzie łatwo. Nie?
Ok, dobra, udało mi się w-, w-, stworzyć sieć T P-Link. Łączymy się z siecią, którą postawia, którą stawia to urządzenie. Przechodzimy z powrotem do aplikacji Kasa. Musimy oczywiście dodać własną sieć Wi-Fi. Zrobiłem to chwilę wcześniej. Aplikacja łączy się z urządzeniem. Ok, połączone. W tym momencie możemy podłączyć urządzenie zewnętrzne. W moim przypadku to będzie lampka. No i włączamy. Sprawdzamy, czy działa. Działa, także w każdej chwili możemy wyłączyć, włączyć urządzenie, jak i również zaprogramować sobie czas, kiedy ma włączyć się automatycznie, korzystając z kalendarza, czy też kiedy wyłączyć się na jakiś określony czas może działać, lub gdy jesteśmy poza domem, sterować sobie tym urządzeniem. Fajnie, bo można sterować urządzeniami, które są w tym systemie również na odległość, czyli jak jesteśmy gdzieś poza domem, na wakacjach, w każdej chwili możemy włączyć, wyłączyć światło, żeby na przykład pokazać, że ktoś jest w domu, czy cokolwiek, cokolwiek w tym, w tym stylu. Także fajne, fajne, wygodne rozwiązanie, uważam, że za sto złotych, ciekawa propozycja. Szkoda tylko, że nie działa w, wraz z połączeniem z aplowsko-, aplowskim rozwiązaniem, HomeKit. Myślę, że może w przyszłości coś zacznie, zacznie, będzie to wspierane, fajnie by było, byłoby dość wygodnie. Ja ze swojej strony mogę polecić to urządzenie, podoba mi się. Uważam, że sto złotych to, to, to nie są jakieś duże pieniądze, a naprawdę możemy troszeczkę unowocześnić swój dom poprzez sterowanie oświetleniem różnego rodzaju czy urządzeniami na odległość. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadawajcie w komentarzach, z chęcią odpowiem. Dziękuję serdecznie, Tylko Gadżety, pozdrawiam.